Cześć kochani, ja jestem Magda i witam Was na kanale Mim Luwryjczyk. Dziś przychodzę do Was, jak widzieliście już pewnie po miniaturze filmu, z ogromną siatką ubrań. Dzisiejsze ubrania są kupione na dostawie, gdzie kilogram kosztował 89 zł. Już po miniaturze, po opisie widzicie, ile za to zapłaciłam. Nie mało, nie dużo. Ocenicie sami, proszę bardzo, po obejrzeniu tego haulu. Rzeczy jest naprawdę sporo, są fajne, treściwe, no ciężkie trochę. Ja tak naprawdę jak kupiłam to, to po prostu do torby włożyłam i to czekało na nagranie dla Was filmu, więc rzeczy są po prostu tak, jak je kupiłam w sklepie. Niewyprane, niewyprasowane, niewypielęgnowane, dosłownie nic z nimi nie jest zrobione. Po filmie będą wędrowały do prania. Ja tą torbę sobie odstawię i po prostu będę sobie tutaj z niej wyciągać. Ona mi też tutaj tak trochę szeleści, więc nie chciałabym, żeby tam nam coś zagłuszało. Oczywiście rzeczy będę dla Was mierzyć, pewnie tutaj gdzieś Wam będą się wyświetlać, albo tutaj, w zależności gdzie będzie więcej miejsca, ale myślę, że pewnie po tej stronie, nieważne, ważne, żeby były przebitki. Jeśli lubicie moje filmy, lubicie taką tematykę, zostawcie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, dawajcie znać pod tym filmem, która rzecz jest Waszym faworytem, może więcej jak jedna, bardzo na to czekam, będę Wam odpowiadać w komentarzach na pewno, no i zostawiajcie proszę subskrypcję, ponieważ według statystyk większość z Was, których mnie ogląda, tych subskrypcji, tego subskrypcji kanału nie ma, więc bardzo, bardzo proszę, kliknij, mówię to do Ciebie, w ten przycisk i zasubskrybuj kanał, a ja już Ci pokazuję, co udało mi się kupić za kwotę, którą widzicie w opisie filmu. Pierwsza rzecz, tutaj już sobie z tego wyjęłam, to koszula, męska koszula, ale nowa z metką. Tutaj nie mam pojęcia, co to jest za marka. Mam nadzieję, że Wam się tam dobrze zoomuje. Tak się prezentuje. George Baduffer Compact Yarns. Nie wiem, pewnie źle czytam. Tutaj ona ma taki haft. Bardzo ładny. I jeśli chodzi o skład, to jest to 100% bawełna, moi kochani. Już Wam to tutaj zoomuję. Mam nadzieję, że Wam się tam to wyświetla, bo czasami pokazuję, a tego nie widać.
Tutaj guziczki. Te guziki są sygnowane tą marką, więc wydaje mi się, że to jest jakaś droższa marka. Nie wiem, nie znam się, nie widziałam jeszcze tego. Rzuciła mi się w oczy, ponieważ jest raz, że nowa, dwa, jakość wykonania tego jest po prostu świetna. To po prostu widać po metkach. No i niestety na mojego partnera jest za mała. No i jeszcze na dodatek różowa, chociaż uważam, że bardzo fajnie wygląda w tej różowym kolorze, ale koszula jest za mała. Natomiast na mnie jest ok i to jest taka bawełna, taka bym powiedziała droższa bawełna, ona tak delikatnie połyskuje. Super to wygląda. Tutaj na pewno tak tego nie widzicie, jak ja to tak przedstawiam, bo tego się nie da, ona jest rozpięta, żeby to Wam tak pokazać, ale w przewitce już na pewno się Wam wyświetliło albo Wam się wyświetla i to widać, jaka to jest fajna koszula. Ja sobie będę ją zakładać latem jako narzutkę, albo teraz jako narzutkę pod coś, jakąś bluzkę, jak będzie troszeczkę też no, cieplej, to może tak nie będzie, ale no tak myślę, że świetna i kolor, przede wszystkim kolor bardzo fajny, bardzo mi się podoba, uważam, że super do mnie pasuje. Będę to rzucać sobie na ziemię, bo no i tak muszę to wyprać, tak? Pomimo, że jest nowe, to pamiętajcie, że z lumpeksu rzeczy, czy nawet nie z lumpeksu, po prostu pierzmy to. Nie wiemy, kto to przed nami mierzył, w jakim był stanie i tak dalej, więc dla naszego takiego komfortu psychicznego, żeby potem się czegoś, no po prostu jakieś uczulenie czy coś nie nabawić, pierzmy, po prostu to pierzmy, tak? Lumpeks tym bardziej, ale nie tylko lumpeks. Kolejna rzecz to kurtka, taka piękna, Two Woman, 14, więc 14, 42, a w życiu to nie jest 42, nie wiem dlaczego to ma taką metkę. Jeśli chodzi o skład, to jest taki, myślałam, że to jest bawełna, bo to jest takie miłe, ale jak przeczytałam skład, to jest 100% poliester i podszewka 100% poliester, więc skład, no mocno średni, ale taką kurtkę jeszcze, powiem Wam szczerze, nigdzie nie widziałam, a naprawdę jest bardzo ładna. Ona będzie fajna i na teraz, na taki, nie no, będzie super na teraz i na później. Ona jest granatowa, w takie piękne jakby stokrotki, coś takiego, tutaj z kieszonkami. Tu ma taki kołnierz, więc może robić za <laughs> Jak ktoś nie chce mieć szala nosić, no wiadomo, tutaj się liczyć z tym, że jak my kobietki podkład, no to po prostu tu się ubrudzi, bo wiem z doświadczenia, że po prostu mi się to brudzi. Tu przy rękawkach tak fajnie też przeszyta. Cała jest calutka w tym wzorze. No mówię, ona tutaj może mieć jeszcze jakieś rzeczy poprzyczepiane, no bo to jest prosto z lumpeksu, ale według mnie ta rzecz jest nowa. Zameczek idealnie chodzi, nie ma problemu. Ona jest takim no, wypełnieniem, nie jest taka cieniutka, że wiecie, że bardzo cieniutka, nie jest super gruba, ale na teraz jest idealna i na zimę taką leciutką też będzie w porządku i na takie początki wiosny też, no bo wzór jest piękny, no dajcie znać. Ja dawno takiej rzeczy, w ogóle kurtki, raczej odzieży wierzchniej staram się nie kupować, chociaż będzie tutaj jeszcze jedna rzecz, ponieważ mam tego za dużo. Dlatego zapraszam Was też na moje Vinted, tam wystawiam rzeczy, żeby po prostu mieć miejsce w szafie, no bo moja szafa jakby nie jest z gumy. Muszę gdzieś wymianę jakąś zrobić, więc serdecznie Was zapraszam. No i mówię, no bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy też byście ją kupili. No ona jakoś super ciężka nie jest, no myślę, że no trochę mogła kosztować ze 40 zł, no ta cena znikąd się nie wzięła, tak? Więc, no ale kurteczka super, jestem bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to bluzka, t-shirtka. Ja nawet nie pamiętam już, powiem Wam szczerze, co tutaj mi się udało znaleźć, więc wspólnie znowu przeżywamy tutaj te zakupy. Taka marka Scottish Skoda, jeśli dobrze wymawiam, wydaje mi się, że to jest droga marka, Elka. Taka bluzka przeźroczysta, tutaj właśnie z nazwą firmy i z jakimś napisem z oczami. Po czym poznać drogą markę? No po jakości wykonania, po detalach, takich jak tutaj na przykład też nazwa marki. Jeśli chodzi o skład, to taki niepozorny, bo to wygląda jak poliester, ale to jest mylne, bo tu piszą, że to ma 70% wiskozy i 30% poliestru. Bluzeczka fajna pod marynarkę, na lato sama, do sweterka, bardzo, no bardzo dobra jakość wykonania i ona jest leciutka, tak, więc to tutaj dużo nie ważyło. Krótki rękawek. Jeśli chodzi o fakturę, nie wiem jak Wam się to wyświetla, ale ona jest czarna jakby z taką srebrną wplecioną niteczką, bo to Bo to brokat to nie jest, nie, to taka jakby, no wpleciona jest srebrna niteczka i ona się tak mieni, ten haft tutaj jest taki zamszowy, tak? No naprawdę fajna jakość, wydaje mi się, że gdzieś u kogoś widziałam, że kupuję tą markę i że ona jest droga, no to trochę widać, ale dajcie znać, czy mam rację, czy coś mi się pomieszało, tak? Kolejna rzecz to takie cudeńko, które mi się udało znaleźć w dwóch egzemplarzach, nie widzę tego drugiego, ale zaraz tam na pewno do tego dojdziemy. Po prostu będę po kolei brała. Maje, jedynka, nie mam pojęcia, co to jest za marka. I ten kolor to taki niebieski, szafirowy, coś takiego. Przód 100% jedwab, tył 100% bawełna. To grosze kosztowało. Dwie takie same obok siebie wisiały. To też widać, że to po prostu jest coś lepszego, ponieważ no metki o tym mówią, tak? Nawet nie znam tej marki, nie wiem, czy widziałam ją, czy nie widziałam. Stan idealny, o i tutaj nawet jest haft, to jest to chyba to M tej marki. Niby zwykła t-shirtka, tak? No bo to tak, no dobra, na przybitkę zobaczycie. Do wyprasowania na pewno, do odprania, ale no jedwab i to jeszcze w takim rozmiarze, że no idealnym. Tu rękawki w 100% z jedwabiu, fajnie tutaj zrobiony dekolt. Rozmiar na mnie idealny, myślę, że to jest jakaś emeczka, SK, MK, coś takiego, ale tutaj w biuście jest ok, super, super sprawa. Lekkie pióreczko, to mogło ważyć z <laughs> 5 zł to kosztować. Świetne, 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 jeszcze raz świetne. Rzeczy są jeszcze raz się powtórzę, prosto z lumpeksu. Ja zaraz będę kichać, a nie wzięłam sobie chusteczki. Więc docencie moje starania w postaci subskrypcji. <laughs> Kolejna rzecz to Ramoneska marki George. To właśnie ta druga rzecz, o której wspominałam, że będzie odzież wierzchnia. Na teraz raczej nie, za chłodno, tak myślę. No chyba że ktoś do auta wsiada, potem gdzieś tam idzie i jakoś mocno nie chodzi po dworze. Zamszowa? Tak, coś takiego. Kolor taki głęboki, niebiesko-fioletowy, coś takiego. Tutaj z takimi po boku zapinaniami. To trzeba tam uporządkować, że tak powiem. Kieszonki. Ma tutaj z drugiej strony taką też kieszonkę u góry, tutaj też kieszonkę. Jeśli chodzi o skład, tutaj z tyłu tak się prezentuje, te tutaj te boczki, to tak nie, wiecie, nie jest przez całe i dobrze, tylko tutaj taka ozdóbka. Jeśli chodzi tak, to jest M40, więc LK, 100% poliester. Też mi się wydaje, że to jest nowe. To po prostu, no, Nie wygląda, żeby to ktoś nosił. Bardzo mi się to spodobało i wiecie, to nawet na lato będzie super na chłodniejszy dzień do sukienki, bo to jest takie krótsze, ładne, w fajnym kolorze, więc do większości naprawdę kolorów to się dopasuje. Mam taką jasną, też kupioną w lumpeksie, ale ona jest troszkę większa, troszkę inna. Ta bardziej taka, no, fajna i strasznie, strasznie milutka. Ona mogła trochę ważyć. Myślę, że tak z pół kilo, coś takiego. Może nie, może przesadziłam, ale coś w tym stylu. Super rzecz, bardzo jestem z niej zadowolona. Kolejna to rzecz w sumie dla mojej mamy, ponieważ no, ona lubi takie rzeczy. Nowa z metką Essentials, 40, ale też taka fajna rozmiarowo. I nie znam tej marki, powiem Wam szczerze, ale to chyba też musi być coś droższego, ponieważ też na guzikach jest nazwa marki, rozcięcia z boku, kolor kremowy, nowa, bo to wszędzie te meteczki i tak dalej, 100% bawełna. I powiem Wam szczerze, tego nie mierzyłam akurat, tamte wszystkie rzeczy no to mierzyłam, no bo nie chciałam kupić czegoś niefajnego. Tego nie mierzyłam, bo to wiedziałam, że dla mamy wezmę tak czy inaczej. Ona na pewno będzie dla mnie dobra i ja to dla Was przymierzę. Ale wiecie co? Nie wiem, no chyba jej to dam, ale może zaraz to sobie założę. No tak mi się to spodoba i wydaje mi się, że będzie to fajne wyglądało do spodni z wysokim stanem. No mówię, zobaczę, na pewno to wypiorę jej. No zobaczymy. Na pewno ona to dostanie, ale nie wiadomo, czy ja tego nie założę raz. O, w ten sposób. Kolejna rzecz, no widzicie, trochę tych rzeczy jest, więc to ta kwota jakby rozliczając na pojedyncze rzeczy nie jest aż taka duża. Tu druga z tych bluzeczek jedwabnych, pokazuję Wam, ta w kolorze takiego błękitu, z szarością, coś takiego. Ona ma tutaj tą kieszonkę i teraz tak, nie wiem, czekajcie, schylę się tutaj do tej. Ta chyba tego nie miała. Nie. A widzicie, to trochę inna. Ta tej kieszonki nie ma, ta ma tutaj kieszonkę, a czyli coś innego. Przód 100% jedwab, 100% jedwab, tył 100% bawełna. Tutaj jest to Maje, też jedynka. To pewnie od jednej osoby. Ale stan idealny. Albo ze sklepu, może po prostu nie zeszło, nie mam pojęcia. Więc to jest troszkę inne. Teraz tak patrzę, jak to tutaj, czy tu jakiejś dziurki nie ma. Mikro dziurka, mikro, może to takie, no mikro, coś takiego się zrobiło, ale dobra, pokażę Wam, może zobaczycie na kamerze, a może i nie. Tutaj coś takiego.
No, świetna, świetna, tak samo jakość wykończenia, tylko ta ma tutaj tą kieszonkę, więc czymś się różni, ale praktycznie niczym. Świetna, świetna rzecz. Nie wiem, może 10 zł to wyszło. Kolejna to sukienka, print zwierzęcy. Odwrócę i już do Was wracam. Dobra, odwrócona, długa maxi, midi maxi only 38. Print zwierzęcy z długim rękawem, sukienka i na teraz, i na lato, gumka w rękawie. Tutaj taki dekolt w serek, delikatnie z sznureczkami, też na przebitce lepiej to zobaczycie. W pasie gumka, ona nie ma chyba żadnego rozcięcia tutaj, nie, nie ma żadnego rozcięcia, ale zobaczcie, ten print i kremowy, czarny i brązowy, więc idealna, idealna na teraz, na pewno będę ją stylizować, więc w shortsach ją zobaczycie. No i przede wszystkim skład. Ona miała skład? Nie wiem, ona chyba nie miała składu. Czekajcie, no szukam. Mi się wydaje, że ona nie miała składu, ale jakby to jest wiskoza. Wiskoza z bawełną, coś takiego. Na pewno to nie jest poliester, tak? Bo to po prostu czuć. Świetna, świetna, jeszcze raz świetna, bardzo mi się podoba, fajny wzór, fajnie się ją wystylizuje, tylko wyprać i nosić. No i taki fajny wzór. Kolejny podobny wzór, tu już mam metkę, też muszę odwrócić i już do Was przychodzę. Kolejna sukienka, ta jest wygnieciona jak nie wiem, to jest wiskoza 100%, 38, 40, 42, nie mam pojęcia. Euro 38, Janina, to w Kiku chyba, coś takiego ta marka, tak mi się kojarzy. Print, panterka, długa, tutaj z guzikami, z kołnierzykiem, z guzikami, bardzo ładnymi guzikami, nie, normalne, czarne, strasznie pogniecione, guziki dotąd, tutaj gumka, w przewitce to mówię, będzie fajnie wyglądało, gumka i dół też chyba bez żadnych wycięć, taki tutaj sobie i jakby do pewnego momentu i tu jakby taka, no, <coughs> tutaj dalej odszyta. Teraz tak patrzę, tutaj jakieś to tutaj niteczka wyszła, no coś takiego, ale no po prostu taka jakość, uszycia, jakby to się, wiecie, trochę rozjechało, coś takiego. Nie wiem, trzeba to po prostu zweryfikować, ale tak to naprawdę stan bardzo, bardzo dobry. Mam taką krótką też, ale tą krótką chyba będę się jej pozbywać. Zapasowy guziczek, super, na plus. I gdzieś tu widziałam, tak, 100% wiskoza, tutaj zaraz u góry. Nie wiem, czy Wam się pokaże, czy nie. Także tak wygląda. No ta jest też jest super, ten, lubię w ogóle ten print. No bo nie każda panterka jest ładna, tak, ale ten wzór jest, uważam, bardzo fajny i na tą porę roku świetna do kozaczków, do ramoneski, do czegoś czarnego, czerwonego, w sumie zielonego. No, dobra. Do przemyślenia na pewno. Lecimy dalej, bo jeszcze mamy chyba dwie rzeczy. Chyba dwie albo trzy, nie wiem. Kolejna rzecz to spodenki czarne, Quiz 40. Jak widzicie nowe, bo nikt by z czymś takim przy spodenkach z guziczkiem zapasowym, metalowym nie chodził. Metki innej nie ma. I jeśli chodzi o skład, to chyba jest to 97 poliester, 3 elastan. Z tyłu zamek. Bardzo fajne i przede wszystkim bardzo ładne. Te guziki są metalowe z takimi cyrkoniami. Jest zapasowy guzik, to jest super. Wysoki stan. Mega, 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 mega. Uwielbiam chodzić w krótkich spodenkach i do tego rajstopy i coś dłuższego. Świetnie to wygląda. To takie moje w tym sezonie must have, bym powiedziała. Świetne są. A i one później na lato też się nadadzą, tak? Ale no mówię, teraz są świetne. Ostatnia rzecz to koszulka Tommy'ego Hilfigera MK. Zastanawiałam się, czy ją brać, ale ona wygląda na nową. Nie wiem, czy jest damska, czy jest męska, dajcie znać. Jest oryginalna, oryginalna. Guziki sygnowane, tutaj jest ten znaczek. No i jeśli chodzi o metkę ze składem, to 100% bawełna. Tak prezentuje się metka. No chyba że macie inne zdanie, że to nie jest jednak oryginalna rzecz, to mi piszcie, ale wydaje mi się, że tak, że te metki, może to być coś, jakaś starsza rzecz, w sensie starsza podlinia. Ta bawełna jest taka, taka gruba, wiecie, takie fajne to jest. Przymierzę to oczywiście, to jest na mnie, na mojego partnera jest za mała. Myślę, że na brata Też będzie za mała. Mama moja, nie wiem, czy będzie chciała. Ten kolor trochę jest taki kontrowersyjny. Wolałabym, żeby był inny, ale fajna. No nie wiem, jak coś, to po prostu ją wystawię. Jeśli komuś z Was podoba, to piszcie, to ja Wam ją na pewno wystawię. No dobrze. Katar, widzicie, już mam straszny, mam alergię na takie, no kurz, jak czasami idę do lumpeksu i idę na dział z płaszczami albo ze swetrami, no to bez chusteczki nie ma opcji, więc tak to wygląda u mnie. Torba pusta. Dajcie znać, czy zakupy udane, nieudane, czy dobrze wydałam te pieniądze, czy źle, która rzecz najlepsza, która najgorsza, co Wam się ostatnio udało upolować. Ja za dziś Wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!